Ej, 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 ej. Ej, ja się nie rzucam jak Neymar, Los Santos, jestem jak Michael Jordan. To nie to samo, kiedy to robię, widzę morda. Kiedy to na no, oni patrzą się tutaj, mamo, mamo, tato, zobacz, to nie jest tak, kiedy robię to tak, widzicie, to tak. Oni patrzą na nas, ty nie wiesz, co się dzieje tam, kiedy to robię dla nas, robię gang 8A i kiedy robię to ja, oni patrzą na nas, no bo nie wiesz, co się dzieje, no bo kiedy to ja robię, oni patrzą się na mnie, normalnie wiesz, co się dzieje, ja nie zatrzymuję się, ja nie zatrzymuję się na scenie, kiedy to ja robię, oni patrzą na mnie, je, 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 ona patrzy się na mnie, nasz czwórka, ale ja wychodzę. Ty patrzysz się tu na mnie, nie wiesz, co się dzieje, no bo kiedy to ja robię, ona patrzy się tutaj na mnie, yeah. Nie wiesz, co się dzieje, no bo kiedy to ja robię, ona patrzy się na mnie, yeah. Oczy są czerwone jak tu szatan, adwokat diabła, yeah, yeah. Oni patrzą się tutaj na mnie, bo poznałem te róże, ej, kontrakty je, chcę je jeszcze, proszę je, dajcie do mnie SBM, Le Abel. Kiedy to robię, oni patrzą na nas i zamykam to je. Chain Ice, ja jestem Frozen Ice. Moje ziomale Frozen Ice, Diamond Chan. Oni patrzą się na, to nie jest żaden szans, to nie jest, ej, to nie Made in China, to jest Ice, Ice. Ty patrzysz się na nas, myślisz, że to ja? Ej, ja się nie przewrócam jak, ja się nie przewrócam jak Neymar Junior, ja jestem jak Michael Jordan. Ty nie wiesz, co się dzieje, moja liga morda, kiedy to robię ja, nie Jackie Chan, morda. Oni patrzą się na nas, kiedy robię rola, oni patrzą się na nas, yeah, yeah. Ona chce ze mną, yeah, yeah, yeah. Skiski po mieście, yeah. Ja nie w AMG, nie, też nie w Lambo, nie, nie, nie w Ferrari, nie, nie, ja Rolls Royce jestem, ej, nie wiesz, co się tutaj dzieje, kiedy to ja robię, oni patrzą się na nas, bo nie wiesz, co się dzieje, yeah, no bo kiedy robię, ona patrzy się do mnie, no bo nie wiesz, co tu się, twoja nie chciała ze mną szkiszki, no to ma to je, yeah, no bo kiedy robię, no to oni patrzą się na mnie, no bo jestem jakoś się gang, oni patrzą na nas, to o, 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 ja mama mówiła, że fan gugu, ja, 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 oni patrzą się tam, nie wiesz, co się tu dzieje, no bo robię to tak. To nie jest przewrotka jak Neymar, ja się nie przewracam, nie moja liga, ja jestem jak Michael Jordan. Kiedy to robię tam, oni patrzą się na nas i tylko robię to tak. Kiedy robię, oni patrzą się na nas, no bo nie wiesz, co się dzieje, no bo robię to dla nas, oni patrzą się na nas, no bo nie wiesz, co się dzieje tam. Ja.